Cześć, z tej strony Szlendi. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam wierzbę. Zanim dowiecie się, o co chodzi z tą linką, przejdźmy do sedna. To jest łyko wierzbowe. Pozyskuje się je z młodych odrostów, takich właśnie zieloniutkich. O tej porze roku fajnie odchodzą, bo są soczyste. Wierzba jest również, wiadomo, pokarmem dla bobrów, ale zawiera aspirynę naturalną. Dlatego zjedzenie bobra myślę, że pomoże mi na ból głowy. Muszę spróbować. Wykorzystujemy ją do wiązania kursantów również, ale również do jakichś tam konstrukcji w lesie. Patrzcie, jak to ładnie odchodzi. Jeżeli macie okazję, bo tutaj akurat wycinaliśmy jakieś tam młode odrosty, postanowiłem pokazać Wam różne sztuczki. Ładnie to wszystko odchodzi, dość duże płaty, można sobie z tego pozyskać. Oczywiście nie mogłem się oprzeć, żeby wykorzystać fragmenty, wycinając sobie tutaj nożyczkami czy nożem w celu stworzenia e, typowych tutaj wkładek do nakolenników. Jak dobrze wiecie, my pokazujemy jak najwięcej sztuczek z natury, a nie noszenie szpeju. My bardzo często wykorzystujemy korę brzozy, ona jest bardzo elastyczna, suchutka i bardzo ciepła, ale wierzba też daje radę. Ale co ciekawe, można wyplatać linki i tutaj na przykład to łyko, które sobie zacząłem odrywać, e, wystarczy sobie to wszystko ładnie pociąć w paseczki, nie jest to problemem i można sobie wyplatać lineczki i one naprawdę są mega wytrzymałe. Jak ktoś widzi bociana za bramą, tak, to był bocian. Mamy takiego własnego, prywatnego bociana. Nie zjadłem go jeszcze, żartuję. Co roku przylatuje. Tutaj sobie pozyskuję oczywiście to łyko. Zwróćcie uwagę, że nie jest to problematyczne. Taka tam robótka na, na wieczory, żeby sobie posiedzieć. Nawet jeżeli byśmy byli w lesie, no to przy ognisku to tam żadna filozofia. No i można sobie to wszystko na paseczki poprzecinać, po czym związać i próbować zaplatać. Tu mi musiała pomóc żona, bo ze mnie to tam amator nie, nie umie. Muszę się pouczyć bardziej tych warkoczyków takich precyzyjnych. Chociaż za chwilę zobaczycie, co jeszcze zrobiłem. Także ładnie można to zaplatać i to jest naprawdę mega wytrzymałe. Tutaj właśnie postanowiłem sobie zrobić takie mniejsze linki i dwa sznurki, skręcając je naprzemiennie, później łącząc, jeszcze ślinie i wychodzi taka oto lineczka. Naprawdę fajny sznureczek, można również wykorzystać w survivalu we wnykach. Ed Stafford kiedyś pokazywał w którymś z odcinków. Także troszkę roboty i można się pobawić, pouczyć. Pamiętajcie, ważne, żeby znać jak najwięcej rzeczy z natury, a nie nosić szpej. Pozdrawiam, Szlendi.